Witam wszystkich. Tu trener Bimbaj. To jest kanał poświęcony eFootball dwadzieścia trzy piłce najlepszej na świecie, wirtualnej. Panowie, dzisiaj mamy kluby takie jak e, kluby, eventy takie jak tutaj pokazane. Gdzie ja wszedłem. Zero kontaktu z grą było przez dwa tygodnie. Ale gdzieś tutaj widziałem, że mamy do wyrwania w sumie cztery eventy. Tylko nie tutaj, to jakieś stare. To stare było. Tak, to stare było. Ale tutaj mamy dwa eventy. W sumie chyba cztery skille do wygrania. Cztery skille. Chyba to było. Tak, jeden. Jeszcze trzy były do wyrwania. Trzy były chyba w tym. I pięćdziesiąt coinsów. Jeden plus dwa to zazwyczaj trzy. No dobra, cztery skille w sumie. Kurczę, tym nie wykonywałem, tych skilli nie mam. Znaczy mam teraz, bo zostały mi z nagród. Będę niedługo robił film o Legacy Transfer dla nowych graczy i powracających graczy, może tak. W zasadzie grałem troszkę offline dywizję. Nie poszło mi jakoś specjalnie. Zapomniałem, jak się gra chyba. <laughs> Same remisy praktycznie. osiem meczy rozegrałem. W sumie jedno zwycięstwo było, trzy punkty i pięć remisów chyba. I dwie porażki. Na razie, na razie. Dobrzy przeciwnicy. Człowiek po sezonie trochę przytył, nie? I ciężko się biega. A, odnośnie tego Franka Rijkaarda, powiem wam szczerze, że to... Yy... No na pewno nie jest top dziesięć obrońców na tą chwilę bez, bez skilli Aerial Superiority i Blocker. No nie na tą chwilę. Nie na tą chwilę i tak go zrobiłem nie z automatu, tylko stricte go zrobiłem pod, pod defensive i physical contact. No ale zobaczcie, nawet tutaj bez Aerial Superiority, nawet jeśli mu dodam Aerial Superiority, e, nawet jak mu dodam, no to będzie miał dziewięćdziesiąt siedem na stałe fragmenty. To też nie jest za dużo. A on jest stricte robiony po to, żeby walczył w powietrzu, zobaczcie. Tam tylko defensywa jest, physical contact i główkowanie. Rozwijam w ten sposób gości moich. No ale to... No ale to właśnie.
Zobaczcie. Nie, co ja patrzę. Tutaj. I tak on nie będzie miał dziewięćdziesiąt dziewięć yy, do walki w powietrzu. Mógłbym tutaj ściągnąć jeden, do, dorzucić tutaj jeden, to może będzie miał dziewięćdziesiąt dziewięć. Zobaczymy. Taka ciekawostka na razie. Jak chcecie, to przewincie to. Ale to jest taka ciekawostka, że tak powiem. Mnie to zastanawiało, że on nawet nie będzie miał zero Superiority dziewięćdziesiąt dziewięć. Taki wysoki facet, nie? Trochę to takie dziwne. Tutaj włóżmy mu... A tutaj troszkę mniej tych punktów, tak? O, bo wte-, wcześniej to miał... Wcześniej to chyba miał tak zrobione. Wcześniej miał tak. No właśnie, no teraz włóżmy mu tutaj troszkę mniej. W ten sposób może. Nie, no to on tak miał chyba. No ale zobaczycie, no i Aerial Superiority da mu dziesięć do walki w powietrzu. Co wydaje mi się trochę niskim wynikiem. No, gdzie, no nawet tam zmieniłem i zobaczcie, będzie miał dziewięćdziesiąt osiem. Będzie miał dziewięćdziesiąt osiem na stałe fragmenty przy Aerial Superiority. No, to nie jest jakoś super. Nie wiem, na tą chwilę wydaje mi się, że to nie jest obrońca na pewno na top dziesięć, bo tych, bez tych skill, bez Aerial Superiority i blocker. Yy, a czy będzie? No będę musiał się przekonać, czy faktycznie zasługuje, bo no bo atrybuty te defensywne no ma takie sobie, no speed go ratuje właśnie troszkę. Speed właśnie, speed przy takim wzroście. Wolałbym go na D M F-ie, jak już wcześniej mówiłem, no bo tutaj jakoś tak, kurczę, no nie do końca mi pasuje. Jest ok, ale to no, Maldini, czy tam nawet Marquinhos, De Ligt, no De Ligt już nie, nie wspominam. Wydaje mi się na tą chwilę dużo lepsi. Znaczy nie dużo lepsi, no lepsi zwyczajnie. Dobra, wracajmy do tego, wracajmy do składu tutaj, e, do tych paczek dzisiejszych. Oto są paczki generalnie dwie bardzo fajne. Bardzo fajne są dwie paczki. Pierwsza jest, znaczy pierwsza jest, jedna paczka jest. <laughs> No, pograłem sobie Summer Tour in Japan. Patrzę, czy, czy wszystko. Ale taki bonus, ja jeszcze zastanawiałem się, czy losować, co brać tutaj z kontraktów. No i z kontraktów tutaj jeszcze bym wziął Kimpembe. Wziąłem Philipsa, Reinildo może wezmę, ale ja nie gram właśnie tymi. Może w trójce, w trójce obrońców. Jako środkowy cebek boczny, no może go wezmę. Ale pięć... Się zastanawiałem grubo, czy brać, czy nie brać.
A, koronę jeszcze wziąłem. Koronę jeszcze wziąłem. A Reinildo się zastanawiam. Philipsa też sobie bym przytulił. Mm, nie, może nie na tą chwilę. To Reinildo super jest. Ale nie na tą chwilę. O, tutaj też powinien losować trzy razy. Bo to jest y, Pau Torres w porządku, Mason Mount, Timber jest super. Timber jest super, no. To jest środkowy obrońca, który jest super. No ale nis- niskiego wzrostu, nie, nie szkodzi, no ale szybkie przyspieszenie ma. E, dobra, lećmy z tą paczką, bo wróciłem tutaj do Norwegii, od razu takie, takie tutaj apel, oświadczenie. W czwartek, może z środę, czwartek zrobimy streama. Nie wiem, nie wiem, który jeszcze, od dwudziestej pierwszej, może od dwudziestej drugiej do pierwszej, drugiej w nocy, także zapraszam wszystkich. Będziemy mucić y, tą dywizję. Nie sądzę, żeby było łatwo, bo nie mogę się przyzwyczaić. Natomiast mamy tutaj piłkarzy, zobaczymy, jak będzie szło. Di Marco, Di Marco i teraz przerzucimy się na obraz z drugiej kamery. Ten z drugiej kamery macie, znaczy z drugiej kamery, z aplikacji, od razu będę tak bezpośrednio go opisywał. Na tą chwilę ten koleś, yy, Di Marco, naprawdę wygląda super. Sami zobaczcie. Na maksie ile będzie miał. Speed, przyspieszenie. Wrzutki i przy-, podkręcanie jest takie sobie, no ale go generalnie możecie zrobić, ale defensywa, defensywa jest bardzo dobra. Jego możecie porównać sobie z... Jego możecie sobie porównać, bo to nie jest to full, to nie jest offensive fullback, tylko jest, jest to fullback finisher, czyli João Cancelo. Teoretycznie João Cancelo chyba na maksie ma... Yy, o Jezu. João Cancelo na maksie ma chyba najwięcej z tych wszystkich fullback finisherów. Może jest jakiś, nie wiem, ale mi się od razu z tym yy, kojarzy. Technicznie lepszy jest João Cancelo, nie ma co ukrywać, ale defensywnie no troszkę Di Marco jest y, lepszy, nie dużo, ale jest y, lepszy. Kicking power większy, balans ma lepszy, przyspieszenie troszkę gorsze, wytrzymałość. Natomiast skille mi się bardziej podobają właśnie Di Marco. Tylko że problem jest z tym Di Marco, że... że co? Nie, nie ma problemu. No wrzutki są troszkę gorszej jakości, na pewno, ale nadrabia defensywą. I na pewno nadrabia skillami. Bardziej mi się skille podobają jego. Ma weighted pass, pinpoint crossing, outside curl, long range shooting.
Bardziej, bardziej mi się podobają, bo ja nie używam driblingu, a widzę, że ten e, João Cancelo ma po dorzuceniu Sole Control może mieć ulepszonego double toucha. No ale mi się, szczerze mówiąc, Di Marco lepiej podoba niż, niż João Cancelo. Dobra. To jest taki bardzo dobry traf, Di Marco. Di Marco, Frattesi. No to Frattesi nawet go nie sprawdzam. Hole player, fajny playstyle, ale no ale to trzeba by było dużo skilli dorzucić. Każdy skill dwieście pięćdziesiąt siedem tysięcy G P i mi by było zwyczajnie szkoda na takiego zawodnika. Bo to nie jest jakiś mega traf. Dlatego go trafię, jakby dolosował. Pavard. Pavard jest y, super. Super, super takim defensywnym obrońcą. Defensive fullback. Chyba jednym z lepszych w grze. Jak gracie po prostu obrońcami, że się nie ruszacie do przodu, no to, no to Pavard. Pavard będzie super. Zobaczcie, jak on wygląda na maksie. Bo na maksie Bartek Pavard, no Bartek Pavard, no jest tutaj, tak. Porównajmy go sobie od razu z, od razu możemy go porównać sobie z tym nowym Reinildo chociażby. Reinildo. Z tym za, z tym właśnie do losowania. Tylko że ten do losowania, tak, to jest ten. Tylko że to jest koleś na lewą stronę, a Pavard na prawą stronę. No i tak wygląda właśnie. Pavard jeszcze lepiej wygląda niż... Yy, poczekajcie. Reinildo wygląda bardzo dobrze, no a Pavard jeszcze troszkę chyba lepiej. No chociaż tak nie do końca. Chociaż tak nie do końca. No ale Pavard jest wyższy. Pavard jest wyższy i może mieć te właśnie takie atrybuty jak główkowanie, skoczność chyba lepsze. No, physical contact wyższy troszkę. No i skille ma lepsze niż Reinildo. Reinildo super, ma skille. Można mu coś dorzucić, ale on ma takie absolutnie minimum. Pavard ma coś, coś ponad ten deseń. No ale tu macie generalnie dwóch obrońców dostępnych. Yy, jednych z lepszych w grze, lewy, prawy, defensywny. Jednych z lepszych są teraz dostępni. Ja chyba tego, tego Reinildo też sobie wezmę. Może kiedyś mi się coś przestawi w głowie. Może mi się coś przestawi w głowie i zacznę grać defensywnymi. Box to box Laimer. Laimer wygląda natomiast... Gdzie on jest? Laimer.
Laimer wygląda tak. Speed bardzo wysoko, przyspieszenie też y, super y, poziom. Stamina duże jest, duże jest. I Laimer box to box. Może grać na prawej obronie, na prawej pomocy. Minus jest taki, że minus jest taki, ja bym go wolał na prawej pomocy czy na prawej obronie, żeby czerpać profit z low lofted pass czy pinpoint crossing, ale bo te wrzutki ma osiem sześć, yy, speed ma dziewięćdziesiąt, no ale minus jest taki, że mm, ale minus jest taki, że nie ma podkręcania. Te wrzutki będą fajne, ale podkręcanie na poziomie sześćdziesiąt sześć to takie pinpoint crossing to nie będą aż takie super. Nie będzie podkręcona ta piłka mega. Ale tak to bardzo mi się podoba. Ja bym grał nim na prawej pomocy. Na prawej pomocy bardziej nim bym grał, na prawej obronie. Ma fajne te atrybuty defensywne. Interception ma fighting spirit, man marking, sliding tackle, ale też yy, wolałbym go na prawej pomocy, żeby ten box to box działał po prostu. A na prawej obronie byście mieli go jako playstyle neutralny i wolałbym go raczej na, na prawej pomocy. Bo ten box to box na prawej pomocy będzie działał. Też jest niezły traf, też jest niezły traf, bo ma podanie fajne, niskie, wysokie. Skill do strzału z dystansu. Też jest fajny traf. To jest też fajny traf. Lautaro Martinez. Szczerze mówiąc o Lautaro to nie wiem, co myśleć, bo mam go w tej wersji Big Time, ale to... No ale to ja sam nie wiem, czy ja chcę nim grać. Teraz grałem nawet nim ostatnio kilka meczy i jakoś tak, kurczę, mam tą lepszą wersję i jakoś mi tak nie podchodzi. Nie wiem. Taki goal poacher bez speeda, przyspieszenia. On bardziej mi pasuje tutaj ze statystyk pod Fox in, in the box, ale w sumie dwie nogi ma, słabsza. Jakoś tak mam takie mieszane uczucie co do tego gościa. Mógł być szybszy, może lepsze przyspieszenie, żeby na te trójkąty lepiej reagować. Może tam po swojemu go zrobić, ale to no dużo z gówna nie ukręcisz, nie? Nie wiem, mam takie mieszane uczucia w stosunku do Lautaro. Jeszcze Leszek Sane. No to Sane, Sane wam polecę, bo jakieś grałem nim, ale to grał u mnie jako środkowy napastnik. Ja chyba miałem wersję Goal Poacher, już nawet nie pamiętam. No i wersja Goal Poacher, nawet mi się fajnie nim grało. Zaskakująco dobrze mi się nim grało.
No, nie było tak źle. On ma, generalnie to jest taki typ zawodnika, który fajnie się ustawi na skrzydle i ładuje po długim bramkarzowi. Też potrafi dorzucić wysokie podkręcanie. Long, long range curler, long range shooting, outside curler, sole control. No nic do podań nie ma. One touch pass ma, no to już jest, już jest w porządku. No i po długim nie uderzać. No musi mieć to outside curler, bo w sumie ma tylko jedną nogę. Ale jak lubicie skrzydłowych, takich co typu, nie wiem, no, zawsze mi się kojarzy z Neymarem, Messim, to nie ma aż takiego super balansu, ale ma przyspieszenie, szybkość, siła strzału. To jest dobry traf. To jest też dobry traf, ale to jak lubicie, no jak lubicie takimi zawodnikami grać. To nie jest stricte drybler, bo też potrafi uderzyć i to bardzo dobrze potrafi uderzyć. Tym będzie wam się super grało. Ten Sane jest w porządku. Sane super, no. No i tutaj mamy dwóch obrońców. Bastoniego. Bastoni jest zajebistym obrońcą. Od razu widzę, że on tutaj mu brakuje troszkę blokera, ale generalnie jest petarda obrońca. Może mu dorzucić bloker, fighting spirit, coś tam jeszcze na tą chwilę już nie, nie za bardzo <laughs> widzę. A natomiast De Ligt jest gotowy. De Ligtowi już nic nie musicie dorzucać, bo on ma w sumie wszystko. Dla mnie jeden z lepszych obrońców w grze. Ale jeszcze porównajmy go, yy, porównajmy go z tym Bastoniem właśnie, tak? Porównajmy sobie De Ligta. Gdzie on jest tutaj? Bastoni. No i De Ligt. Na tą chwilę De Ligt jest lepszy, ale przypuszczam, że ten Bastoni to też dojdzie na mega super poziom. No zobaczcie na maksie, jak to wygląda. Te atrybuty techniczne są całkiem dobre do wyprowadzania piłki. Natomiast defensywne, to co jest dla mnie kluczowe, no jest tutaj dużo lepsze niż, niż u Bastoniego. Physical contact. metr osiemdziesiąt osiem wzrostu De Ligt, metr dziewięćdziesiąt wzrostu Bastoni, De Ligt build up, Bastoni extra frontman. Ale to też jest super traf, Bastoni też jest super, jak mu dorzucicie, dorzucicie skille, chociaż, chociaż właśnie ten blocker i fighting spirit, acrobatic clearance.
No, De Ligt to wszystko ma. Bastoni jest bardzo dobrym obrońcą. Jest szybszy, nawet lepsze przy, przy, przyspieszenie ma. Ale na Bastoniego też bym po prostu dodał te skille, nie byłoby mi szkoda. No to z tej paczki tak o Di Marco super. E, tutaj Frattesi to chyba taki, no nie, do Frattesi nie. Pavard, Laimer jako prawy pomocnik, Sane, Bastoni, De Ligt. To są fajne trafy. Ja bym chciał najbardziej Di Marco, Pavarda, Bastoniego. De Ligta mam, to ten mój ma chyba lepsze główkowanie, no ale z kolei ten ma lepszy defense engagement. O, też o trzy. Trzy lepsze główkowanie ma i takie tam. Ale wolę właśnie, wolę tego swojego, znaczy wolę, no. Zobaczymy, jak się wylosuje. Nie będę narzekał, tylko żeby mi tych całą resztę nie losowało. Di Marco może wpaść. No, jest Lautaro. Pięknie. Super Lautaro, super. No to nie dla mnie zawodnik, jakoś nie, nie mogę się do niego przekonać. A mam tą wersję, wersję mam Big Time chyba. No Frattesi, no co ona mi losuje ta gra? Kurwa, człowiek z urlopu wrócił, myślę sobie, ale polosuję, polosuję, a pokażę ludziom. <laughs> Kurwa. No jest Bastoni, no to Bastoniego nie mam, no to może zostać. Na pewno zostanie. Eee, a, tutaj losuję do oporu. No nie, no gorzej być nie może, nie? Gdzie ja tam chciałem jeszcze tak bardzo? A, myślałem tylko trzy razy. Di Marco, Sane. No to teraz chyba trafić mogę. No ale to już chyba nie będę losował. Trzy z każdej paczki i Pavarda jakiegoś chyba tam mam, ale to defensywny. Di Marco bym w sumie wyciągnął. Ale to też nie, nie daje mi gwarancji, że teraz trafię. Ten Bastoni może być. Ja Bastoni nigdy nie grałem, sobie pogram. Eee, natomiast
Natychmiast.
natychmiast.
Tak.
Dobra. Tutaj miałem coś wylosować. Trzy strzały pozostały. Nie, z tego sobie wylosujemy, bo to jest, to, to są zawodnicy nawet później można powiedzieć tacy kolekcjonerscy. Później ich nie będzie. To sobie możemy wyciągnąć. Tego Reinildo też bym w sumie wyciągnął. No nie, nie, na razie nie. Szkoda trochę mi tego Reinildo, ale to... Dobrze, zobaczcie, co tutaj poleci. Pulisic. No tak średnio bym powiedział, tak średnio. Coś nie mam szczęścia do tych zawodników.
Pau Torres zostanie. No, ten zostanie, mimo to, że nie ma interception, nie ma fighting spirit, ale to jest solidny obrońca. Madison. To nie pierwsza wersja tego zawodnika. No ale zostanie, ja go sobie później porównam, ewentualnie kontrakty się pokończą i można się będzie bawić. No, to by było chyba na tyle. Jak coś, to zapraszam w środę na live'a. Posiedzimy sobie, nie wiem, z trzy godziny, powalczymy o tą pierwszą dywizję. <laughs> Będziemy... Najpierw powitamy czwartą, a później zaczniemy sobie grać. No i w czwartek będzie paczka i później wylatuję do Londynu na, na weekend. Tak, zobaczyć, czy tam faktycznie Harry Potter był. Trzymajcie się i do czwartku, do środy. Na razie, cześć.